Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Z Ciebie moc płynie i męstwo, w Tobie jest nasze zwycięstwo.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Wtedy podeszli do niego uczniowie Jana i zapytali: dlaczego my i faryzeusze tak często pościmy, a twoi uczniowie nie poszczą? Jezus im odpowiedział: czy goście weselni mogą się smucić, kiedy Pan młody jest z nimi? Nadejdą jednak dni, kiedy Pan młody zostanie im zabrany i wtedy będą pościć. A czym dla ciebie jest post? I czy potrafisz uznać rację innych osób?